Dzień dobry. A tak, dobra, jestem VanderPlacek. Um, Zaniówiłem troszeczkę. E, no i cóż. Um, to jest serwer IDeltiego bam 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 bam. Jej. E, no i tak, um, to jest serwer Survival. I to będzie moja seria na moim kanale za... Um, cóż, właściwie w zamian za serwer J J to Full, bo wiecie, J J odchodzi z YouTube'a. Więc cóż, przydałaby się jakaś nowa seria z jakiegoś serwera. A skoro to jest serwer Survival, to chyba wstawię w tej serii bardziej na P V P. P V P. A tak jak czy siak, mm, po, po kolei. Co ja zdobyłem? Ja na razie mam tylko tyle. Wiem, że nie dużo, ale dopiero niedawno się zalogowałem. I jeszcze jedna sprawa. Sorka za minimalne lagi w tym odcinku. Lele. Ale... Ale coś mi się z Minecrafta nie chciało... Nie, jak dobra, sorka. Minecraft mi się nie chciał chwilowo włączyć, to ja musiałem sobie tam trochę po, e, pogibać w ustawieniach, musiałem sobie usunąć kropka Minecraft, musiałem zrobić nowego kropka Minecrafta, musiałem sobie znowu nowego pobrać fajna, przez to nie, się, nie chcę mi się go znowu... LOL! Oh, nie chcę mi się go znowu ustawiać, mm, przez co... Mm, wiecie. Kurde, jakby to powiedzieć. Przez to będę miał takie minimalne lagi. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś tak bardzo... A, przeszkadzać, okej. Jak widzicie, nie jest tak źle wcale, ale wiecie, ogólnie mam full F P S trzydzieści na trzydzieści, wiecie. No ale dobra, dobra, to nieważne. Um, Okej. W związku z tym, że to jest seria zastępcza na serwer J J to Full, to odcinki będą się pojawiać tak samo, e, tylko ich długość, uwaga, będzie na szczęście dłuższa niż dziesięć minut, ponieważ no, serwer J J to Full naprawdę bardzo wam się spodobał, było aż dziewiętnaście łapek w górę przy pierwszym odcinku, mm, co zresztą sprawia, że jest mi ciepło na sercu, ale tak naprawdę dla, to, dla was te odcinki były za krótkie, chciałem, żeby to była taka seria poboczna, no bardzo ją polubiliście, no i wiecie. Okej. Okay. Co by to sobie wziąć? Oczywiście drewienko, drewienko, mięseczko. Dobra, wezmę sobie tyle. Mięse... A, właśnie, to jest takie na początek Ender Chest też nasz. E, no i słuchajcie. Ja w tej serii stawiam na... Ja zaraz wam powiem, skąd to mam. Znalazłem po prostu, wiecie, zaraz wam pokażę. Ja w tej serii stawiam na P V P. W sensie, że zaraz pójdziemy sobie na... E, tam sobie gdzieś na dół, na dwór i będziemy szukać graczy do P V P, P V P, chociaż ja <laughs> właściwie nie mam żadnego dobrego E Q jak na razie. E, no ale wiecie, jak żeby był for fun, więc się trochę pobawimy w P V P w tej serii. I tak, mam dużo mięska. Wiecie, czemu mam dużo mięska? Bo tu jest takie droga do bogactwa. Ja. Yeah. A jeżeli sobie zejdziemy, to możemy... E, nie lubię schodzić. Negatyw? A, skin negatywa. <laughs> I tak nie przypadam z gościem. Um, Okej. Okay. I co mam mięsko? Też mam mięsko i to jest taka, wiecie, świnki składają się przy... Kur...
Zawsze, gdy nagrywam. Jesus Christ. Okej, ale tak się jak mam czas, żeby wam opowiedzieć trochę o tamtym miejscu. Tam spadały świnki, tam się, tam się przepala mięsko, świnki się prze, e, pal, e, świnki się spalają, mięsko spada. Śmiałbym się, by to była taka większa przerwa. Na odcinku! <laughs> Lol, to by był fail. Naprawdę byłby fail. Ale się może za minutkę powinno nam odpuścić. Za minutkę. Nie, może jak się zaloguję jeszcze raz i wejdę. Nie wiem, zobaczymy. Ym, tak, Survival Games. To co, pykam sobie rundkę? Chłopaki. Ym, pierwszy odcinek e, nowej serii ym, z serwera. Rundka w Survival Games. <laughs> Jesus Christ, ale jaja, okej. Już? No już. <laughs> Jezus Maria. Okej, fajny początek, okej. O, gość, patrzcie. Niebieski nick Sewander. Papuga. Okej, i pewnie zapytacie się, skąd ja mam mm, em, właśnie rudę złota, skoro nie mam Silk Touch. Silk Touch. Nie wiem czemu, ale razu miał tutaj. Tutaj leżała ruda złota. Dziwne, no nie? Naprawdę dziwne. Ja z tego mięsa nie będę zamie- nie zamierzam zbierać. O, świnki się jarają. Sweetaśnie. Jak widzicie, w chwilę uzbierałam stack, więc na szczęście w tej serii jedzenie będzie naprawdę na fulla. E, no i cóż. Wchodzimy na strefa P V P. I od razu... Co? Jak założyć gildię? Okej. Okay. Um, jeszcze taka jedna spraweczka. W, tem, w tej serii raczej nie będę miał własnego domku, gdyż naprawdę chyba to nie warto. Jak ja już mówiłem, że stawiam na P V P i for fun z graczami, więc wiecie. Um, mo-, można, można stwierdzić, że to będzie bardziej ser-, będzie bardziej seria P V P, aniż um, załóż swój domek, załóż rodzinę, spód dzieci i ogółem. <laughs> Okej, strefa P V P włączona, ziomki. Um, nie wiem, od, od, od mogę jeszcze rzecz, ale czemu mi się tak świat ładuje wolno, lol. Ale okej, never mind. Ładuj się świat na kurde. No. Przydałoby się znaleźć jakiegoś gracza i znaleźć troszeczkę surowców. I tak, o, nie wiem. Um, jeszcze jedna taka fajna ciekawostka. Um, w tym serwerze jest tak, już mogę niszczyć bloki? Jeszcze nie. Um, żeby, wiecie, um, zaprzestać X-ryjowcom moc X-ryjowców, tu jest tak, że jeżeli znajdziesz na przykład węgiel, no to nic. Co masz z tego, że znajdziesz węgiel, jak wykopiesz niego i wypadnie cobblestone? Wiecie, czemu tak jest? Mm, ponieważ tu jest taki plugin wgrany, że... O, żelazo, ale tego nie wykopię, bo nie mogę akurat chyba jeszcze. Bo tu jest taki plugin wgrany, że masz ileś tam procent szans z wykopania cobblestone'a. No teraz się udupiłem. Bez wykopania cobblestone'a, że wypadnie ci na przykład diamencik, węgiel, złoto, lapis i takie inne surowce. Więc jeżeli znajdziecie zwyczajny węgiel, wykopiecie go, to nie dziwcie się, że na przykład wypadnie wam zwykły cobblestone.
Okej, e, dla mnie to fajne urozmaicenie właściwie gry. Mm, od razu chyba to zmniejszy. Um, oczywiście. Teraz X-ray to jest niepotrzebne na szczęście, więc wiecie. O, sadzonka. O, to już mogę niszczyć rzeczy. O, dyrta muszę zebrać, nie mam dyrta, okej. Hmm. Trzeba się znaleźć jakiegoś gracza. Mm, i go zabić. <laughs> Ale jak widzicie, wyjątkowo jest mało osób na serwerze. Więc chyba um, będę zmuszony troszeczkę poszukać surowców. I nawet węgla nie mam. Więc właściwie przydałoby się chociażby żelazo znaleźć. Żelazo to już jest kompletnie e, wymagane. Chociażby żelazny mieczyk, skoro to ma być P V P. E, gdzieś sobie tutaj zejdę. O, dobra, tutaj mam już cobblestone'a. Nie wiem, czy to jest też tak, że jeżeli na przykład ma, że na przykład może ci wypaść ten em, diament na poziomie wyższym niż w tym, którym się on sam pojawia z cobblestone'a, więc to jest naprawdę ciekawostka. Napiszcie mi w komentarzach, czy można kopać na przykład węgiel, czy ten, można wykopać na przykład diament na przykład tutaj, bo to jest naprawdę ciekawe. Um, ale ja w związku z tym, że mam nawyk kopania w dół, będę kopał w dół. Sweet. <laughs> Ja w związku z tym, że mam nawyk kopania w dół, będę kopał w dół. Nie no, brawo, Vander. Hmm. Okej, jak się... Czekaj. Ej, lol, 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 patrzcie, pisze level pierwszy, level piąty, level siódmy. Czekaj. Przywitajcie się z YouTube. Wiem, że się poprawiam, chcę zobaczyć, zobaczyć, który mam level. Mam level pierwszy. Hmm, można zobaczyć, że ogółem mój, ym, wiecie, pasek Ekip Expa e, jest też ym, zerowy, więc nie wiem, czy to działa na takiej zasadzie, hmm, że ten level, który ja mam na liczniku expa, pokazuje ym, się na czacie. To jest naprawdę ciekawe. A dobra, never mind. No ja chcę chociaż węgiel! Dajcie mi węgiel! Jesus Christ. Wyko-, wykopię chyba tego stack i już będę sobie szedł. Dajcie mi węgiel! Chcę węgiel! Teraz węgiel z koby... Kurde. Hmm. Dajcie mi węgiel. Albo żelazo. O, żelazo, z żelazo to bym... A właśnie, mam... Kurde, ja mam um, drewniany kilo, chociaż nie wiem, czy to też... Właśnie, ciekawostka jest jeszcze jedna, czy z drewnianego ki-, kilofa może wypaść um, coś, co z innych, um, z innych kilofów lepszych się wydropi. Nie no, naprawdę, to ciekawe jest. Mm, ale okej, na wypadek już sobie będę kopał o tym o kilofem, bo żelazo kamienny kilof, wiem. Ale jak wiecie, trafiłeś na... Jest! <laughs> Yeah! Ja patrzę na czat. Yeah!
O, o i zobaczcie, przykład. Żelazo, kobel, żelazo, kobel, żelazo, kobel. Wiem, że to może trochę wnerwiać. Żelazo, kobel, żelazo, kobel, żelazo, kobel, żelazo. Cave! Woo! <laughs> Okej. Co my tu mamy? Tu już mamy. LOL fucking the shit! Jaki ja idiotą jestem. <laughs> Oh, Jesus Christ. Jaki ja jestem capem. Cave, jej, ale co mi do tego, skoro i tak... Dobra, wie, dobra, kopiemy sobie tak. Um, czy... O! Sweet. Trzy... Ej, ale to który jest poziom? Takim już chyba wy występuje. O, spoko. Mhm. Ciekawi mnie to naprawdę, czy na, na wyższych poziomach też może. Ale dobra, e, to jest serwer survival, więc chyba nie będziemy się skupiać na odcinkach na kopaniu surowców, chociaż naprawdę mi korci, żeby pokopać. Mm, to będę się kopał się w dół i będę spróbował znaleźć chociażby jednego gracza na ten odcinek. Okej, ostatni kobel. Okej, spaczu. Um, I z tego co wiem, są na razie tylko trzy gildie. Nie wiem, czy to jest jeszcze prawda. Mm, ale jak można zobaczyć sobie na czacie, na przykład jest e, gildia Roma, T K, T K B, czy tam T K B. Nie wiem, jak to się czyta, znaczy nie wiem, jak to mówić. Spadłeś na trzeci poziom? Ale jak to? Spadłeś na trzeci poziom. Hmm. Czekaj, kropka S. A, nie, nie, czekajcie, czekajcie. Teraz mam trzeci level. Nic takiego nie zrobiłem. Jak to da się spaść na lepszy level? O, złoto nie mogę kopać. Fucking the shit. Hmm. To mnie trochę też ciekawi. Nie wiem, może z pobytu na serwer... O, węgiel, jej. Może z pobytu na serwer... Czekaj, bym teraz... Spadłeś na czwarty poziom. A znam czerwony... Aha, to takie buty. W sensie, że daję ci level na czacie, jeżeli wykopiesz... Jeżeli znajdziesz surowiec. No ciekawe. No powiem, że naprawdę bardzo ciekawe. Ale jak chcesz żelazo! Ż -ż żelazo! I zwróćcie uwagę, że trafiłem kamiennym kilofem na czerwony kamień, czyli jednak da się trafić na przykład drewnianym kilofem na yy, na diament. To, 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 dobra, jedna tajemnica jest rozwiązana. Okej, spoko jest. Yy, no i patrzcie. Już nagrywamy jedenaście minut, co nie, prawie nic nie zrobiłem. Mm, fajnie się gra, no nie. Macie, prawie by już, jakby to był serwer JjYtful, to bym minął, co nie, więc no, chyba dobrze jednak przedłużyłem. Mm, yy, wiecie, limit odcinka. Nie wiem, czy to jest LOL. O, to był taki jedyna seria, w której miałam limit e, co do czasu. No i chcieliście więcej. <laughs> Jedyna... O, Sawander, zobaczcie. E, o, Gildia Capsule. Lock. <laughs> Nie no, Caps. Tam piszę. Sawander. Gościu do miedzika ściągnął, prawda?
Okej, ile mam węgla? Cztery. Znalazłem tylko węgiel i redstone jak na razie. No spoko. Ale rozszyfrowany system już tak właściwie w połowie mamy, no nie? To też jest ważne. Jezu, ale nie lubię robić takiego... Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, tego naprawdę mogę się nie zrozumieć. A często na... O, piąt... Czerwonka, czerwonkami, to, to nieważne. Um, ale często właśnie podczas odcinków sobie... Więc nie wiem, robię takie... To też mi wkurza, bo jak to się ogląda, to naprawdę dziwnie brzmi. Czy nie dziwnie, co idiotycznie właściwie. Więc nie mogę się powstrzymać, ale jak nagrywam tak jakoś, wiecie, tak jakoś tak dziwnie zapominam o tym. To jest dziwne, jak, jak oglądam, to co mnie wkurza, chcę tego nie robić, a jak, a jak nagrywam, to o tym zapominam i tak mi się dziwnie. <laughs> Dobra, never mind. Straciliśmy workbencha. Fuck. <laughs> Hypad? What the fuck? Hypad ma nick. LOL. Czekajcie. Jaki ma ogółem Hypad nick w Minecrafcie? H A Y P A D, tak. <laughs> I sobie na J zamienił. Skąd macie level? <laughs> um, dobra, jest level, starczy mi. A czemu taka minka? O co ci chodzi? Masz, masz trzeci level, no i co ci, co, co płaczesz z tego powodu? Nie rozumiem cię. Okej, <laughs> okay, wychodzimy już na zewnątrz. Um, no to jak widzicie, system... E, przybliżenie... A, dobra, kordy spawnu. E, przy, e, wiecie, mam już przybliżony... LOL. LOL! To, to, to chyba nie jest błąd chunków. <laughs> To nie jest błąd chunków. <laughs> Um, dobra. Hmm, hmm, hmm. Um, czekajcie. Wow, ładnie to nawet. Um, właściwie to sobie pójdę jeszcze trochę gracza poszukać. Jakiegoś. Przydałoby się właściwie znaleźć kogoś. Um, właściwie naprawdę chce mi się kogoś walnąć. Tak, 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 wiesz, biję cię. Kurde, już nie mogę, ale to mogą być gracze e, blisko miasta, blisko spawnu. To też jest ciekawe, powiem wam. Um, no sweetaśnie, no kurde. No ja zawsze muszę się znaleźć w takiej sytuacji. Woda! Fuck it! Jakim jestem idiotą? Dobra. E, będziemy szukać jakiegoś... A, czekajcie, nie, nie, nie mam miecza, nie, nie mam miecza. <laughs> Przydałoby się też w ogóle wstąpić do jakiejś gildii. Ale to chyba tę sprawę chyba pozałatwiam pomiędzy odcinkami, gdyż raczej, raczej fascynujące nie jest e, pisanie z graczami na czacie. O fuck, zaraz będzie noc, fuck sake. Hmm. Co mamy to, ale graczy nie ma. Sawander, kurde. Chciałem się z kimś pobić aktualnie. <laughs> I nikogo nie ma. Bo przed chwilą level dwa. A, to przed chwilą dodali właśnie, bo jak po, gram po południu, to jeszcze nie widziałem tych leveli żadnych. W ogóle nie widziałem, żeby ktoś miał level.
W ogóle też sobie pomiędzy odcinkami pokopię i nie wiem, czy warto jest robić właściwie jakiś taki dom sobie. A to ja akurat nie mogę. Ale chyba raczej nie będę... Nie czekać, dobry jest pomysł, żeby zrobić dom, co nie? Jest taki pod ziemią, nie wyróżniający się. What the fuck? Wow, to jest coś. Wiecie co, to jest nawet dobry pomysł. Ehm, tak. O, jak to mam mało miejsca na dysku? O kurde, zaraz będziemy musieli kończyć. Um, um, czekaj. O, ty mam, widzę coś ten. To chyba wejście ze spawnu. Z tego, co mi się wydaje. Mhm. Um, Okej. Mm, dobra, spoko. I like it. To chyba się wrócimy na spawn i będziemy kończyć ten odcinek. Mhm. Ładnie tu. Kurde. <laughs> um, <laughs> chciałem się zobaczyć, czy może się spalić, ale to jest idiotyczne. <laughs> Um, dobra, możemy sobie powiedzieć, gdy... O, jeszcze mam P V P, kurde. Kurde, chciałbym się z kimś pobawić. Um, no cóż. Mhm. No ale cóż, o właśnie takiej... To mnie wkurza. Hmm, tak w ogóle to, to jest coś jeszcze oprócz tej, tej wieży dużej? Czekajcie, zobaczę sobie. Hmm, przejdę sobie jeszcze dookoła i będę kończyć ten odcinek, gdyż mam, nie mam miejsca na dysku, muszę sobie wyczyścić, dy-, wyci-, wyczyścić. Ja pitole. Muszę sobie wyczyścić dysk. No, gadaj normalnie, Wander. Tam są jakieś tabliczki. No i też sobie z chęcią skoczę. Um, to się na dwudziesty poziom, G Z, K, Q. Dobra, never mind. Jest coś ciekawego, to są jakieś tabliczki, sobie przeczytam pomiędzy odcinkami. I cóż, mam nadzieję, że i tą serię przy-, przyjmiecie tak miło jak... O, Nether. Jak serwer J J to Full. Świętej pamięci J J-a. No to cóż. Mój VanderPlacek, to chyba ja nic nie mam oprócz tego spawnu. E, to był um, IDelti serwer. No i cóż. Pamiętajcie, I P macie w opisie, jakbyście chcieli pograć z innymi youtuberami, albo właściwie z <laughs> kurde, z wszystkim, co ty grają, tych rzeczy już nie schowam, to spotka. Ja to się jakoś spróbuję ogarnąć pomiędzy odcinkami troszeczkę bardziej, może znaleźć już jakieś fajne miejsce. O, skubaniec, wow, skubaniec, jakieś miejsce na domek, ogarnąć sobie troszeczkę em, rzeczy. Trochę tam surowców i ogółem, ale gadam już nie poprzedni na, na koniec filmu jak pingwin, więc dobra, kończymy na spawnie. Mm, pyk. Mój VanderPlacek. I P macie w opisie. Y, Somanko.